Siemka, siemka, odcinek jedenasty. E, tak, tu my przeszli i trzeba teraz użyć strzelby. Kurde, co za wiater. Zerwał nam deski spod nóg. Nie to, że na krawędzi to jeszcze wieje. Dobra.
Nie dam rady otworzyć. Nic z tego, musimy to czymś Uważaj, wyważyć. To ona! Hej, panienko, nie strzelaj. Porozmawiajmy. Strażnicy wszystkich nas zabiją za wtargnięcie.
Kim są ci strażnicy? Czego oni chcą?
Nie traćcie czasu, zabijcie ją! Zapłacisz za to! Nie!
Zaskoczył mnie ten z karabinem. Dobra. Pozbieramy wszystko, co się da. No dobra. I teraz trzeba gdzieś, gdzieś, gdzieś pójść. I chyba do góry trzeba tu odblokować, odblokować, no, przejście sobie.
Wyjście było zaraz pod nimi.
Dobra. Kolejna, za-
Dzwon powinien załatwić sprawę.
kolejna zagadka. Najpierw trzeba zrozumieć, o co chodzi. Co ja mogę zrobić? No dobra.
A, już to widzę, już to widzę, dobra. Tutaj widzicie te filary? Te filary trzeba zniszczyć w pierwszej kolejności, żeby osłabić strukturę. Czyli teraz trzeba zawrzeć i z tej strony otworzyć.
Wszystko się wali! Na górze! Jest na drugim piętrze!
O, shit.
Pójdziesz do wiatru! Idę po ciebie! Zaczynam ją z boku!
O, kurde.
Szlak by cię! Dobra, znajdźmy ich. Podejdźmy z innej strony! Zrozumiano! Pora otwierać! Ja tam nie idę!
Kurde, muszę się stąd wynosić. Dzwon załatwić sprawę.
Jeszcze ktoś. Czy co tu się dzieje? Dobra. E, aha, dobra.
Dobra, uciekać! Uciekać szybko!
O, shit.
Halo? Halo? Sam. Halo? Sam! To ja, Lara! O, Boże, Lara, jak dobrze słyszeć twój głos. Twój też, Sam. Jest z tobą reszta załogi? Nie, dopiero co ukradłam radio wartownikowi. Wartownikowi? Zostałam porwana. Co? Gdzie jesteś? Nie wiem. W jakimś starym japońskim pałacu. Ciągle rozmawiają o jakimś rytuale ognia. Lara, ja jestem przerażona. Cholera, ktoś idzie. Muszę to schować. Sam? Sam! Rytuał ognia. Jak na fresku w grobowcu Himiko. Rod? Jesteś tam?
Idę w stronę pałacu. Inni też tam są.
Dogonię cię i wejdziemy razem.
No dobra. Chwilę spokoju mamy.
A już myślałam, że nic gorszego się nie wydarzy. Czym były te stwory w klasztorze? Były ubrane jak burzowa gwardia, a dźwięki, które wydawały, prawie nieludzkie. Cholera. Posłuchaj, co opowiadasz, Laro. Brzmisz jak tata. To tak jakby byli pozostałością jakiejś zaginionej cywilizacji. No dobra, teraz brzmi zupełnie jak tata. Wiem jednak tyle, że zabili tych ludzi i mam przeczucie, że mnie również zabiliby bez wahania. Ale teraz nie mogę o tym myśleć. Sam ma kłopoty i muszę jej pomóc. Ona na mnie liczy.
Tak, co by tu ulepszyć? Czy zachować to na lepszy łuk? Nie wiem, na razie przeczekamy, bo nie jest mi to tak konkretnie potrzebne. A pewnie łuk za niedługo lepszy, bo była jedna druga. Jeszcze trzeba drugą część łuku znaleźć. Więc to będzie mógł, będę mógł ulepszać. E, tak, co my tu mamy? Tu mamy normalną drogę. A tu mamy... Oj, się zaklinowałem. A tu mamy jakąś drogę.
No co jest? A, za daleko pachołka byłem, ale jeszcze tu coś jest. No to lecimy.
O, mocna rzecz. Jak pójdziesz na ceremonię pijany, ojciec Matias poderżnie ci gardło.
Wiem, kiedy przestać. Trzymaj gębę na kurze.
Słyszałem, że złapali kilka kobiet.
Tak, Matias wybrał sobie jedną na próbę.
Czyli tamtego można zabić, tak?
W końcu wydostaniemy się z tej dziury.
Nie podniecaj się tak. Będzie jak zawsze. Jakaś biedaczka spłonie na stosie, a potem wszystko od nowa.
Stary, mam już dość tej wyspy. Chcę do domu.
Słuchaj, brachu, wszyscy byśmy chcieli, ale nic z tego.
Rozdzielą się, czy się nie rozdzielą?
Nigdy nie pozwolą nam odpłynąć.
A co gdyby...
Nic, chcesz odejść? Tam jest klif, skacz, droga wolna. A teraz daj mi topić w spokoju.
No niestety. Szybki atak się udał. Dobrze. E, trzeba skoczyć. Dobrze. Jeszcze podpalimy to. Gdzie teraz? Teraz trzeba w dół. Tu jest te przejście, tak? Ma się rozumieć, że tędy szło przejść. I tu coś jeszcze jest. Co tu jest? O! Mm, daj łuk. I teraz... No co jest?
I no niestety minęliśmy się. Jeszcze raz. Teraz już powinno być ok. O, oczywiście. Dobrze, mamy to. Dobra, jeszcze coś tu zostało. Jak łatwo coś ominąć, nie? Aha, i to jest ten początek tego przed mostem. Czyli trzy, w sumie trzy drogi. W sumie trzy drogi tu były. O, coś tu było. Dobra, teraz idziemy tam, gdzie my ich zabiliśmy. Dobrze, tu nic nie widzę. O, tam coś się świeci. Dobra. Pełna amunicja. Aha, tu no amunicja do strzelby dali. Żebyśmy przeszli dalej. Jakby my amunicji przypadkowo nie mieli. Takie zabezpieczenie gry.
O Boże, mało brakowało. Jesteś tam? Jestem Sam. Nic ci nie jest? Laro, czego oni ode mnie chcą? Rytuał ognia? Co to ma kurwa być? Posłuchaj, idę po ciebie. Wydostanę cię stamtąd. Proszę, proszę, pomóż mi, Laro. Obiecuję. Obiecuję ci, Sam.
Hej! Zabrała twoje
O nie! Sam! Sam! Proszę, nie! Zostawcie ją, sukinsyny, nie zbliżajcie się! Cholera. Okej.
Nie ma czasu myśleć. Trzeba jak najszybciej tam dotrzeć. Eee, tylko zobaczmy, czy jeszcze czasem czegoś tu minie. Byśmy nie ominęli. O! I teraz jesteśmy... Gdzie my jesteśmy? Chwileczkę. To jest to miejsce, gdzie ja to podpaliłem, tak? I to płonie.
Aha, aha. A będę mógł się tu wrócić jakaś? A tu jest lina. Dobrze, to skaczemy. No i udało się. Skaczemy znowu. E, tu ten się samolot rozbił. Zostało tu coś odkryte. O, o, coś tu leży.
Skarbie, nawet nie wiem, od czego zacząć, więc powiem to wprost. Alicja jest twoja. Być może zdawałeś sobie z tego sprawę od samego początku, ale ponieważ znowu zaciągnęłam się na Endurance, nie mogę dłużej ukrywać przed tobą prawdy. Musisz zrozumieć, że nigdy nie chciałam usunąć cię z jej życia. Ale znam cię, Roth. Wiem, jak żyjesz i czego pragniesz. Nie mógłbyś osiąść w jednym miejscu i wychowywać dziecka. Może wszystko popsułam. Może powinnam była pozwolić, żebyś sam dokonał wyboru. Dokonałam go jednak za ciebie, uważałam, że tak będzie najlepiej. Po ekspedycji, kiedy przyjdzie odpowiedni moment, porozmawiajmy o przyszłości. Poświęć chwilę i zastanów się, czego chcesz, dobra?
Tego żem się nie spodziewał. E, możemy... Aha, nie, na, na, poczekamy, aż ulepszymy łuk. I zobaczymy, jak to rozdamy te punkty. Hmm, tam jest jakaś skrzynka. I tu jest jakaś skrzynka. No, spokojnie poeksplorujemy. Dzik. I ładnie my nawet punkty dostali. Ale ten dzik mnie zaskoczył, skąd on wybiegł. Dobrze. Zobaczmy, co tu się jeszcze... Co tu się jeszcze przyda.
Ha. Ktoś często spoglądał na to zdjęcie. Było wielokrotnie składane i rozkładane. Nigdy nie wrócił do domu. Ta wyspa zabrała życie tak wielu ludziom.
No, najwyraźniej. Najwyraźniej niestety tak tu, tu się życie bywa. Okrutne. Dobrze, jeszcze coś tu jest?
Skrzynka, o. Jakieś mocne te skrzynki robią. Dobra. Tu nie ma nic. E, gdzie ten samolot jest? A tu jest ten samolot. Dobra, idziemy teraz zobaczyć, co jeszcze my tu nie zrobili. O! Są dwie do zebrania. Jest to wykonalne na ten moment. Zobaczymy za chwilę. A co to jest? Nic takiego. Zobaczymy, czy na ten moment jest wykonalne to zadanie. Żeby zdobyć te dwie skrzynki. Dobra. Czyli tak, podpalamy tą. A, już wiem, już wiem, dobra. Yy, zamuliłem. Tak. I teraz trzeba... Teraz trzeba na... Aha, czyli oś, oś jeszcze. Jeszcze troszkę tak. Teraz jestem dobrze. Co jest? O! Lekko w prawo. No co jest? Z tej strony to mam walnąć. Dobra, udało się. A teraz to, żeby zdobyć. Zobaczymy.
Jeszcze raz. Nie. Robimy to z dołu. Brakuje trochę. No kurczę. A, udało się. Dobrze, udało się. Czyli mamy dodatkowe punkty. E, gdzie teraz e, można jeszcze wyjść? Można jeszcze wyjść do góry. Chociaż nie wiem, czy coś tu jest. Jak zwykle powinno coś być. O, i skrzyneczka jest. Druga skrzyneczka. No ładnie, ładnie. Ładnie to zdobędziemy. Dobrze, teraz by trzeba było iść, iść w dół. Pierwsze bym zobaczył do tego samolotu. O, jajka. Słyszę dzika. Punkty trzeba zdobywać, no. No co jest? Dobra, mamy królika, a zająca znaczy się. Dobrze, idziemy teraz w dół. Tu jeszcze jest jakaś skrzynka. Tu jest jeszcze jakaś skrzynka. Jak się tam mam dostać?
Dobrze, udało się. Teraz trzeba iść tam. Ale myślę, że zostawię sobie to na następny odcinek. Mamy aż dziesięć, dziewięć, dziewięćset dziesięć już tego surowca. Ale jeszcze poczekamy, aż dopiero łuk się ulepszy oczywiście. No i do zobaczenia popatki w następnym odcinku.